Karolu, jak ma na imię córka cioci Jadzi? Mama siedziała przy stole i wypisywała kartki świąteczne. Większość życzeń wysłała już mailem, ale dwie musiała napisać ręcznie. Halinka. Wujek leżał na tapczanie przykryty kocem i czytał książkę. A co im życzysz? Spytał. Tradycyjnie, wesołych świąt, zdrowia, szczęścia. Zdrowie ważna rzecz, zamyślił się wujek. A propos zdrowia, Bartek, czy mi się wydaje, czy twoja kurtka śmierdzi papierosami? Spytała mama, przechodząc do przedpokoju. Wydaje ci się, gdzie miałbym palić? Przecież wszędzie są zakazy. Zakazy da się obejść, wtrącił się wujek Karol. I ty to mówisz? Obruszyła się mama. Że niby powinienem być za zakazami i nakazami? Spytał wujek. Wiesz, prawa trzeba przestrzegać, a o zdrowie trzeba dbać. Ale mogę nie zgadzać się z zakazami, w każdym razie z tymi państwowymi. Co wcale nie znaczy, że ich nie przestrzegam, dodał, widząc oburzenie w oczach mamy. A przykazania Boże? Spytała podchwytliwie. Też masz wątpliwości? Nie mam, bo wiem, że Bóg je dał dla mojego dobra. Zakaz palenia też jest dla twojego dobra. To też akurat do tego przepisu nie mam zastrzeżeń. Wujek Karol zakaszlał mocno. Mama spojrzała na niego zaniepokojona. Zmizerniał ostatnio. Ale wracając do palenia papierosów, wujek zwrócił się do Bartka. Też mam wrażenie, że twoja kurtka śmierdzi papierosami. Zresztą nie tylko kurtka. Uczepiliście się, zdenerwował się Bartek. To był tylko jeden papieros. Wiedziałam, masz w tej chwili przestać palić. To był jeden papieros, krzyknął Bartek. Od jednego się zaczyna, a potem trudno się odzwyczaić i zdrowie zmarnowane. Nie przesadzaj. Syn zniechęcony zaczął wycofywać się do swojego pokoju. Bartek, zaczekaj, powiedział wujek Karol. Przecież mama nie chce się z tobą kłócić. Pewnie, że jeden papieros o niczym nie świadczy, ale to ty musisz zdecydować, czy to naprawdę będzie tylko jeden papieros, a mama chce mieć pewność, że nie zmarnujesz sobie zdrowia przez głupotę. Przecież rozumiem, burknął. Wujek! Michał skończył oglądać kreskówkę i z fotela przesiadł się do wujka na tapczan. A co to są Boże przykazania?
O widzisz, Michałku, uśmiechnął się wujek, i tu wracamy na właściwe tory. Jest na przykład takie przykazanie nie zabijaj. Bardzo dobre przykazanie, potwierdził Michał. Pewnie, że bardzo dobre, ale mówi nie tylko o tym, żeby nie zabijać drugiego człowieka, ale także, żeby nie zabijać siebie, niszcząc na przykład swoje zdrowie. Czyli żeby nie palić papierosów, tak? Spytał Michał. No żeście się wzięli. Bartek miał tego dosyć. Obiecuję, nie będę dobrowolnie niszczył sobie zdrowia. Wystarczy? Mi wystarczy, uspokoił go brat. A ty, wujku, dbałeś o swoje zdrowie? Zadał trudne pytanie. Nie wiem, Michałku, może coś przeoczyłem. Wiecie, wujek Karol usiadł na brzegu tapczanu, zdrowie ważna rzecz i nie powinniśmy działać przeciwko zdrowiu, ale są rzeczy dużo ważniejsze, o których często zaczyna się myśleć, gdy ze zdrowiem jest już bardzo źle. Karolu, zmartwiła się mama. Małgosiu, wujek nie zwrócił uwagi na smutek w jej głosie. A może do tych życzeń dopisałabyś ode mnie: życzę wam zdrowia duszy, abyście byli gotowi na przyjście Pana Jezusa.